Dobra, wrzucamy drugą część. Słyszycie, impreza jest bardzo głośna. Musimy tutaj naprawdę się starać, żebyśmy byli słyszalni. Dojechały torciki.
Tak, czekoladowe.
Może pokaż, bo mój już został gdzieś, ale docent nie je, więc nie ma problemu.
Wspaniały czekoladowy.
A to jest granat, nie?
To.
To są owoce granatu.
Tak, to jest taki w ogóle, a podkład jest coś a la brownie, taki czekoladowy. No, niezłe, niezłe.
Okej, czyli mamy kawę, niektórzy mają słodkości do tego. Natomiast ja jeszcze z Ziemkiem chciałem kilka słów zamienić odnośnie kolejnej pinty miesiąca, bo dla mnie to jest kompletną zagadką. Nie mam pojęcia, nie puściłeś farby, co będzie w marcu, a więc słuchamy.
Tak, pinta marca jest już uwarzona, już fermentuje.
Znowu lager?
19,1.
Lager? Nie.
Nie.
<laughs>
Tym razem jest to ale, to jest Double Rice IPA.
Na marzec idealne.
Tak. Staramy się ją troszeczkę głębiej odfermentować niż zwykle to robimy. Ale tam pierwsze skrzypce, jeśli chodzi o aromat, będzie grał chmiel Galaxy. Czyli dużo, dużo Galaxy.
Czyli taka podrasowana wersja automaty?
No,
Automata była Amerykanami chmielona, nie?
Automata ma wykończenie mozaikiem, odrobiną Galaxy.
A teraz Galaxy, czyli australijski chmiel.
Tak, Galaxy zostało wybrane w drodze intensywnego wąchania dostępnego chmielu,
Podobno zeszłoroczny zbiór jest taki sobie.
ale mamy tegoroczny. Znaczy, no, zeszłoroczny, tak, no zeszłoroczny.
No, zeszłoroczny. Znaczy, ja rozumiem, nie masz zastrzeżeń.
Najświeższy.
Wąchałeś to ten chmiel, jest okej, tak? Sprawdzimy już za miesiąc. Kurczę, no brzmi dobrze, 19, marzec, ostatni taki miesiąc, kiedy można zaprezentować rzeczywiście tak mocno woltażowe piwo.
Zgadza się, tak, no.
Potem już wiosną, no to raczej niechętnie się pije takie mocarne rzeczy, aczkolwiek każda pora ma wieczorem zawsze można takie mocne, mocno wypić. Jeszcze rąbka uchylisz ewentualnie? Może o kooperacji?
Tak, zaczynamy serię kooperacji. Już w przyszły wtorek wylatujemy do Francji. Najpierw będziemy warzyli na północy Francji. Potem bezpośrednio z Francji przenosimy się do Irlandii.
Kolejne.
To są generalnie ci sami przyjaciele. Z Francji ekipa od Beer the Guard, Irlandia ekipa O'Hary od Lublin do Dublin.
Tak jest.
Także kontynuujemy zawarte znajomości, to jest fajne.
Tak, z Irlandczykami już warzyliśmy, natomiast z Francuzami się umawialiśmy od jakiegoś czasu. Oni mieli w międzyczasie też kilka przygód, warzyli w Kalifornii, no ale w końcu udało nam się te terminy jakoś poukładać. Wracamy z Irlandii, warzymy w Polsce.
Z?
Zbliżają się urodziny,
<laughs> Okej, rozumiem.
czyli B-Day.
A, B-Day, czyli ale browar, piwoteka.
B-Day. Tak.
Co w tym roku?
No zobaczymy, co nam wyjdzie. Na razie szukamy drożdży. <laughs>
<laughs> Myślałem, że chmielu. Zawsze są problemy z chmielem, a nie z drożdżami.
Nie. Chmiel czeka już od 3 lat.
Ale mam nadzieję w zamrażarce. W zamrażarce.
Nie, nie, nie. W wysokiej temperaturze dosyć.
<laughs> O Jezus. Cóż to będzie? Cóż to będzie?
Skarpety.
<laughs> Także...
No, także 3 kooperacje w ciągu 5 dni.
I to już od przyszłego tygodnia.
Tak, od przyszłego tygodnia.
Także widzicie, PINTA się nie opierdziela.
Wracamy. Nie no.
Cały czas jest robota.
Zgadza się. No, w marcu dłuższy wyjazd, wracamy i jeszcze jedna kooperacja. Także do kwietnia mamy cztery przygody.
Grzesiek powiedział, że w tym roku minimum 6 kooperacyjnych piw.
Tak, tylko to się po prostu kumuluje.
Kooperacyjnych.
Kumulują się kontakty, kumulują się jakieś umowy.
Tak, wszystko procentuje de facto.
Tak, bo to nie jest tak, że może można odnieść wrażenie, że tutaj jakiś jest, nie wiem, wyścig kooperacji czy coś w tym stylu. To jest po prostu naturalna kolej rzeczy.
Tak, tak. Naturalna kolej rzeczy.
Spotykamy się, jeździmy na festiwale, widzimy się z piwowarami, mamy wiele wspólnych pomysłów i przychodzi czas ich realizacji. Także
Słuchajcie, też będzie kooperacja z pewnymi Duńczykami, że tak uchylę rąbka. Ale może na tym zakończmy.
tak jest.
Czy to ci Duńczycy, o których wszyscy myślą, czy może inni? Bo jak wiecie, są różni Duńczycy. Także będzie się działo. Ziemku, dzięki za jak najbardziej uważam udaną pierwszą pintę miesiąca, czyli Espresso Lager. Jeżeli możecie, wbijajcie do lokali, bo na razie w butelkach tego nie będzie. Zobaczymy, jeżeli będzie pozytywny odzew od innych, to wtedy PINTA się zdecyduje zrobić tego w butelkach. Ale póki co dostępne w dobrych lokalach w Polsce. Na razie!
Na zdrowie.